Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym zaprosić dzisiaj Was do obejrzenia kolejnego odcinka Zapytaj Księgowego. W dzisiejszym odcinku poruszyliśmy dwie kwestie związane z samozatrudnieniem, czyli dla wszystkich osób, które są samozatrudnione bądź myślą, żeby zostać, e, otworzyć swoją własną działalność. Jest to na pewno bardzo fajna i dobra dawka wiedzy. Dla każdej innej osoby, która ma jakiś problem, która by chciała się coś zapytać, bardzo prosimy o umieszczenie swojego pytania w komentarzu pod wideo. Bardzo prosimy o skontaktowanie się z nami drogą mailową, to poprzez, czy poprzez Facebook, czy inne social media, abyśmy mogli odpowiedzieć również Tobie na Twoje pytania. Nic innego mi nie pozostaje, jak Wam życzyć miłego oglądania.
Czy mogę otworzyć self-employed, kiedy jestem zatrudniona? Jak mam się rozliczać z mojego income tax?
Odpowiedź brzmi tak. W momencie, kiedy pracujesz na umowę o pracę, możesz otworzyć sobie dodatkowo działalność gospodarczą jako osoba samozatrudniona. Jedyną rzecz, którą bym na pewno sprawdził na Twoim miejscu, sprawdziłbym, czy yy, to, w jakiej branży pracujesz i to, co będziesz chciała otworzyć, czy nie będzie tak zwanego konfliktu interesów oraz czy w Twojej umowie o pracę nie masz zapisanego paragrafu, że nie wolno Tobie otworzyć działalności gospodarczej. Jedna bardzo ważna kwestia, która, która też tutaj to reguluje, nie musisz informować swojego pracodawcy o tym, że taką działalność otwierasz. Nie ma takiego obowiązku. Więc w tym momencie, jeżeli chciałabyś otworzyć sobie działalność gospodarczą, jak najbardziej. Zachęcam do tego, żeby tą działalność otworzyć samemu i zacząć się samemu rozliczać. Kwestia rozliczenia. Oczywiście, jeśli chodzi o rozliczenie, to będzie miało wpływ na Twój income tax, czyli na podatek dochodowy, ponieważ podatek dochodowy będzie dotyczył Twoich wszystkich dochodów. Czyli jeżeli masz dochody z umowy o pracę w wysokości dwudziestu tysięcy funtów, dodatkowo Twoja działalność gospodarcza wygeneruje pięć tysięcy funtów, to dwadzieścia pięć tysięcy funtów będzie poddane do opodatkowania. Czyli wtedy Twój podatek zapłacisz od pięciu tysięcy funtów proporcjonalnie taki jak od całości swoich dochodów. Będzie pomniejszony również o to, ile podatku zostało, zapłaciłaś do tej pory, bądź pobrano Tobie zaliczki na podatek dochodowy w całym roku. Więc reasumując to Twoje pytanie, po pierwsze, można otworzyć działalność gospodarczą, kiedy pracuje się na umowę o pracę i oczywiście wtedy proszę pamiętać i należy mieć na uwadze rozliczenie się samemu z tego podatku. Zakładając, że założyłabyś swoją działalność gospodarczą w dwudziestego piątego maja, dwudziestego piątego maja dwa tysiące siedemnastego roku, czyli w tym momencie jesteś w roku podatkowym dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty, który kończy się do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku, tak naprawdę dokładnie piątego kwietnia. Wtedy Twoje rozliczenie, które musisz złożyć do Urzędu Skarbowego, musi być złożone przed trzydziestym pierwszym stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Więc mamy okres, kiedy w danym okresie podatkowym założyłaś swoją działalność gospodarczą i mamy okres, kiedy musisz dokonać rozliczenia podatkowego do następnego okresu czasu, co e, przestrzegam każdego, aby takiego rozliczenia e, dotrzymał w terminie, bo nierozliczenie się w terminie będzie powodowało kary. Więc mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić tą kwestię. Mam nadzieję, że e, e, jest to troszeczkę bardziej jasne dla Was. Jeżeli nie, bardzo prosimy o kontakt z naszą firmą, prosimy o e, zadanie pytania i obserwowanie dalej naszych kolejnych odcinków Zapytaj Księgowego i zadawanie pytań również pod filmem, czy bezpośrednio do nas mailem do naszej firmy. Dziękuję bardzo.